Witajcie.
Witajcie. Chcielibyśmy podzielić się z Wami naszym świadectwem w tym szczególnym miesiącu maju, jak właśnie Maryja bardzo namacalnie dotknęła naszego życia i podzielić się tym, jak właśnie była naszym uzdrowieniem chorych.
Półtora roku temu podczas takich rutynowych badań lekarskich, kiedy wyszły mi niepokojące jakieś wyniki z morfologii i następnie U S G i tomografia komputerowa, pokazały, że na mojej trzustce pojawiły się jakieś guzy. Z racji tego, że jestem biologiem i gdzieś miałem, miałem doświadczenie z medycyną, wiedziałem, że problem z trzustką i, i jakimiś z niej problemami fizjologicznymi z tym związane są groźne dla życia, więc, więc gdzieś tam pojawił się ogromny lęk, obawa przed tym. Więc
Również mama Maćka miała takie doświadczenie, słyszała o osobach chorych na nowotwory trzustki i wiedziała, że jest to bardzo poważna i, i bardzo bolesna choroba. Strasznie się tym przejęła, zaczęła rozta- roztaczać takie czarne scenariusze, ale nie poddała się, tylko postanowiła właśnie podjąć walkę za swojego syna i zwróciła się właśnie do matki. Zaczęła odmawiać litanię pompejańską, nowennę, do której Maciek podchodził bardzo, bardzo, bardzo sceptycznie.
bardzo sceptycznie. Byłem wręcz tak naprawdę wrogiem czegoś takiego jak nowenna pompejańska, różaniec. Ale myślę to z tego powodu, że tak naprawdę to ja miałem osobiście problem z odmawianiem tego typu modlitw i dla mnie one były czymś, co było po ludzku nie do pokonania. Ale zawsze podziwiałem osoby, które, które gdzieś tam to odmawiały, czy swoją żonę, która codziennie modliła się różańcem, kiedy widziałem ją przed snem odmawiającą różaniec. W tym czasie też i ona gdzieś tam odmawiała za mnie ten różaniec, podda- oddając mnie i moje życie i zdrowie właśnie w opiekę, w opiekę Maryi. Tak naprawdę jeszcze w tym takim newralgicznym momencie to, to też takie pocieszyciel, pocieszycielka strapionych. Gdzieś tam też Maryja bardzo dotykała serca mojej mamy, uspokajała je podczas odmawiania nowenny pompejańskiej.
No i lekarze stwierdzili, że na razie te guzy zostają się do obserwacji i po prostu zobaczymy, jak sytuacja będzie się rozwijać. Wiadomo, życie toczy się swoim tempem bardzo szybkim. Maćkowi nie doskwierał żaden ból, nie odczuwał dyskomfortu, więc tak naprawdę trochę o tym zapomnieliśmy. I na te wakacje Maciek znowu trafił do szpitala trochę z inną, z innej przyczyny, ale zrobiono mu komplet badań.
Tak, zrobiono mi tomografię, U S G, enzymy wątrobowe i trzustkowe. I lekarze byli zdziwieni, bo ten obraz różnił się zupełnie, totalnie o sto osiemdziesiąt stopni od tego, co, co było w karcie z wcześniejszych moich obserwacji. Tak naprawdę na mojej trzustce nie było nic. Trzustka była w pełni sprawna, funkcjonująca. Było to dla nich dużym zaskoczeniem, a ja w duchu gdzieś mówiłem, że chwała Panu, bo, bo wiem, że to jest moc modlitwy, modlitwy uzdrowienia, która została uproszona przez moją mamę i żonę przez ręce Maryi.
Także zachęcamy Was do tego, aby właśnie te wszystkie sprawy, każde sprawy naszego dnia codziennego, i te wielkie, ale również i te małe, oddawać przez ręce Maryi dla Jezusa, dla naszej najlepszej mamy, dla tej, która jest z nami blisko i tak bardzo się o nas troszczy, żeby przez jej ręce właśnie zawierzać to wszystko i przez jej ręce otrzymywać te wspaniałe łaski, pomoc i opiekę.
Tak, uzdrowienie, ponieważ uzdrowienie może być w małych sprawach naszego, naszej codzienności, naszego życia, naszych małżeństw, rodzin. Nie muszą to być spektakularne uzdrowienia, ale jeżeli odmawiamy to wszystko z ogromną wiarą, z ogromną taką, takim oddaniem się i poddaniem się woli Bożej, to, to Bóg już wie, co ma z tym zrobić, bo Bóg nas kocha i, i to, co matka go uprasza, nie pozostaje jakby głuche w jego sercu i spełnia to wszystko. Więc zachęcamy Was do tego bardzo serdecznie i za to wszystko chwała Panu.
Chwała Panu.
Amen.